Czego się pan spodziewa po tej kadencji Sejmu?
Przede wszystkim spodziewam się, że będzie to kadencja, w której wróci na salę otwarty parlamentaryzm, w której nie będzie już tak, że jakikolwiek projekt, czy to opozycji, czy partii współrządzącej będzie lądował w szufladzie i będzie wyciągany tylko wtedy, gdy będzie to wygodne politycznie. Liczymy na to, że będzie to parlament, w którym dziennikarze będą mogli swobodnie pytać się posłów we wszystkich miejscach, że będzie wreszcie...
No ale nie wchodzić do kuluarów, bo Szymon Hołownia zapowiadał, że ze względów bezpieczeństwa nie możemy nadal.
Ale jest wiele miejsc w Sejmie, dla których te korytarze będą dla dziennikarzy otwarte. Będzie wreszcie otwarty, myślę, też tak zwany korytarz marszałkowski. Myślę, że powinien też wrócić zwyczaj organizowania konferencji prasowej z odpowiedziami marszałka Sejmu przed każdym posiedzeniem. Myślę, że dobrą praktyką byłoby też unormowanie posiedzeń Sejmu, przeprowadzanie konsultacji projektów ustaw rządowych i poselskich, tak aby e, opinia publiczna po prostu poznawała ich treść, aby nie były to poprawki ustawy pisane na kolanie, bo później po kieszeni lub w efekcie stratę ponoszą Polacy, a nie tylko i wyłącznie ci, którzy takie akty prawne przygotowują i je głosują.
Mówi pan o parlamentaryzmie, no ale jednak marszałka ma nie dostać wicemarszałka Konfederacja, no i jest niezgoda na Elżbietę Witek.
Znaczy, co do Konfederacji, to zdanie klubu e, Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzeciej Drogi jest takie, że Konfederacja powinna mieć e, swojego przedstawiciela w prezydium Sejmu. To ma być zmiana standardów i zmiana sposobu prowadzenia polityki, a nie e, działanie w takim samym interesie, jakim działał PiS. Uważamy, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby Konfederacja, która uzyskała wynik w wyborach ich do tego e, nominujący i predestynujący, miała swojego przedstawiciela w prezydium Sejmu i po takiej jesteśmy dyskusji również na klubie. E, właściwie wszyscy posłowie wypowiedzieli się w tym zakresie jednoznacznie. Uważamy, że e, każdy klub, Każdy klub powinien mieć swoją reprezentację w prezydium Sejmu, a co do marszałek Witek, dyskusja tutaj trwa. Problem w tym, że pani marszałek Witek wielokrotnie sprzeniewierzyła się zasadom polskiego parlamentaryzmu i myślę, że dostrzegają to też posłowie w ich klubie. E, przypomnieć przecież można to, jak nie dopuściła w debacie nad ratyfikacją Europejskiego Funduszu Odbudowy do głosu, mimo że o to kilkukrotnie prosił pan minister Zbigniew Ziobro.
No tak, tutaj pani marszałek cenzurowała nawet swoich, można by powiedzieć, no bo tam gdzieś była wewnętrzna gra.
Co nie wystawia i, i ta cenzura, cenzura posłów opozycji, reasumpcja głosowania i cenzura ministrów konstytucyjnych nie wystawia pani marszałek Witek najlepszego świadectwa.
Teraz przejdźmy jeszcze do tej zamrażarki, której ma nie być, no ale będzie teraz projekt dotyczący aborcji, który składa Lewica. No i to jest trochę pierwszy być może konflikt czy zgrzyt, no bo
Nie, ale po pierwsze na tym polega koalicja.
Że umawiamy się na niektóre rzeczy programowe, ale nie w wszystkich sprawach mamy to samo zdanie, bo gdybyśmy mieli to samo zdanie we wszystkich sprawach, to byśmy byli w jednej partii. Jeżeli umówiliśmy się też na to, że będziemy szukali konsensusu, jakiegoś porozumienia również w ramach tych projektów, które nie są objęte umową koalicyjną, a projekty światopoglądowe właśnie takimi nie mogą być, bo dyscypliny my jako Polskie Stronnictwo Ludowe nie mamy nawet we własnym klubie, to logicznym jest, że posłowie PiSu będą, czy też Lewicy, czy też Konfederacji i wszystkich innych klubów składali własne projekty poselskie. Nie uważamy, że jest to działanie wbrew koalicji. To jest właśnie wypełnianie swojego poselskiego obowiązku. Jeśli chodzi o dekryminalizację, to możemy na ten temat rozmawiać. Jeśli chodzi o liberalizację prawa aborcyjnego, to każdy zagłosuje zgodnie z własnym sumieniem, tak jak w Polskim Stronnictwie Ludowym było, jest i pozostanie.
A nie boi się pan tego, że na przykład ci wyborcy trzeciej drogi no, w dużej mierze głosowali za tą liberalizacją aborcji i poczują się oszukani, kiedy ten projekt nie przejdzie?
Ale to każdy poseł rozsądzi to we własnym sumieniu. Myśmy mieli jako Trzecia Droga jasny program przywrócenia kompromisu aborcyjnego, czyli de facto unieważnienia wyroku Trybunału Konstytucyjnego. I to jest zapisane w umowie koalicyjnej oraz rozpisanie referendum, co uważamy dzisiaj jest prawnie i politycznie najbardziej możliwe. Bo oczywiście, panie redaktor, nawet gdyby udało się środowiskom politycznym przeprowadzić przez Sejm ustawę legalizującą aborcję do dwunastego tygodnia, to pan prezydent tę ustawę zawetuje.
Jeszcze wróćmy do tego unieważnienia wyroku Trybunału. Uchwałą, rozumiem, chcecie to robić. O tym mówił między innymi Adam Bodnar.
Czy to jest rozwiązanie już stosowane przez Sejm, no, Sejm, w którym większość miał Prawo i Sprawiedliwość?
Przez Sejm PiSu.
Nie sądzę, by wykładnie prawne PiSu nie funkcjonowały, chyba że podejmowali je bezprawnie. To byłoby najlepszym dowodem na to, że marszałkiem Sejmu nie powinna być pani Elżbieta Witek czy też Marek Kuchciński. Ale nie chce mi się w to wierzyć. Wydaje mi się, że nadal promują panią Elżbietę Witek na stanowisko w prezydium Sejmu.
No tak, ale czy wtedy wszystkie wyroki Trybunału Konstytucyjnego za czasów Prawa i Sprawiedliwości byłyby unieważnione, czy tylko jeden, czy poszczególne?
Myślę, że, myślę, że uchwała o nieważności wyborów sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Co do tego mamy jasność. To było działanie wbrew prawu, tak jak wcześniej z błędem wybrano sędziów Trybunału jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku przez poprzednią koalicję. I my z tego wnioski wyciągnęliśmy, to był błąd. Tak uważamy, że sędziów nad stan wybrał PiS i należy przywrócić normalne funkcjonowanie Trybunału poprzez unieważnienie ich wyboru, no po prostu bezprawnego.
Czyli wszystkie wyroki.
Więc tutaj wypowiedzą się prawnicy, natomiast myślę, że te wyroki są obarczone potężną wadą prawną, tak.